Siemanderko, jestem na spacerku. O, jestem na byłej jednostce wojskowej. Zobaczcie, opuszczone bunkry. Jednostka radarowa tu była kiedyś. Oznaczenie szesnaście trzydzieści osiem, jak, jak dobrze pamiętam. Było dwie bazy. Na dole i na górze. I jej trzecia była na jeszcze wioskę dalej. Tutaj chowano samochody i sprzęt. I tu takie logistyczne były rzeczy. A tu jest taki podjazd. Autami na górę wjeżdżano i zostawiano auta z, na, z namierzaczami, tymi co namierzali. One miały zasięg do osiemset kilometrów. I tu na górze stawiały pojazdy. I z drugiej strony jest jeszcze jedno wejście. I tutaj widok na pole z rzepakiem. Coś pięknego. I tam jest całe pasmo jeleniogórskie widać. Teraz wam pokażę drugą stronę tej jednostki. Bo to się znajdowało, jak się dobrze pamiętam, na dwudziestu paru hektarach. No nie jestem dokładnie, dokładnie nie wiem ile to było, dwadzieścia pięć czy trzydzieści hektarów, coś koło tego. A tu, jak się tutaj się patrzy, trochę krzaczki zasłaniają, to tutaj było jeszcze dwa stanowiska na samochody, właśnie na te radary. W dwa tysiące piątym roku ta jednostka była opuszczona. Ona dwanaście lat pusta stała, na dole ludzie pokupywali tę jednostkę. Te budynki, co są na dole, też pokażę. I jutro z tego jakiś taki krótki filmik spletę. A tam, jak widać te oddali kominy, tam była kopalnia kiedyś węgla brunatnego. A tam na wprost była szklarnia. Jest. O, ten budyneczek. Taki jakiś króciutki filmik jutro z tego upletę. Historia jednostki zakończyła się w dwa tysiące piątym roku. A zacznę teraz na dół, jestem po jednostki. Tam był taki staw, to taki zbiornik retencyjny był na wodę. Jakby pożar byłby czy coś takiego, że to się teraz to odnawia. Tu ryby kiedyś łowiono. Zbiornik retencyjny tutaj był. A właściciel nie wyraził zgody na nagrywanie budynku, to nie będę nagrywał. Bo zadzwoniłem do właściciela budynku, czy mogę wejść nagrać. Postaram się jakieś zdjęcia jednostki znaleźć na internecie i dorzucę do filmu.